Hej, cześć, witajcie z tej strony ja, czyli Kiślu. Hej, cześć, witajcie z tej strony ja, czyli Kiślu. Cześć, witajcie moi drodzy z tej strony ja, czyli Kiślu. Hej, cześć, witajcie z tej strony ja, czyli Kiślu.
Six hours later.
Hej, cześć, witajcie z tej strony ja, czyli Kiślu. Zapraszam do oglądania. Ale seksowne przywitanie. Wow, dawno takiego nie było.
Wow!
I jedziemy dalej z tematem odcinka musical.ly. Jeżeli chcecie więcej, to, to dajcie ocenę, tak czy nie. <laughs> O, jak sucho. Nie umiem prosić o łapki w górę. Jest też takie musical.ly jak Sylwia Lipcia zdobyła jako pierwsza sto tysięcy followersów na polskim musical.ly oraz koronę. Nagrałem jej takie gratulacje. Nie wiem, myślę, że śmieszne, ja się śmiałem. Patrzcie, tutaj.
They swing low, and the trumpets they go.
Jeszcze nagrałem z moim tatą. Tata oczywiście o tym nie wiedział, że to idzie do sieci. Wkręciłem mu, że wiesz, tata to dla mnie, co ty, przecież to ja nigdzie tego nie puszczę. Jak tańczę z ojcem. No ale jednak skłamałem. Zobaczmy tego jump duba. To było wtedy bardzo modne, że się wyskakiwało, robiło się duba i zyskiwało się featured. Na szczęście, znaczy no nie na szczęście, niestety nie dostałem. Jeżeli ktoś z musical.ly z zarządu tego, co klika, te gwiazdki ogląda, to proszę mi dać. <laughs> Dzięki. No, I don't want your number, no. Coś czuję, że kła... znowu będzie się śmiał ze mnie, że Bastille, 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 No Angels. Bastille, koncertu Bastille, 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 Latergy, Bastille, Bastille. Nie ma jak riposta, spoko doczeka się, spadnie zamiast spadnie, spóźniony, lecz konkretny deszcz.
Poczuj riposty moc,
Riposty moc, riposty moc, je, je. Ostatnie musical.ly na dziś jest zainspirowane musical.ly, zgadnijcie kogo? Zuzi. Także Zuzia, kawał dobrej roboty, naprawdę jestem twoim fanem, twoim fanem, twoim fanem. Fajna okazja się w sumie przydarzyła, że Minecraft znowu stał się taki, wiecie, fajny na topie i tak dalej. I stwierdziliśmy, że trzeba to zrobić. Nie ma na co czekać, tak nam powiedział Karmowski.
No hejka, co tam się z tobą dzieje?
A, i swoją drogą, czemu mam okulary Harry'ego Pottera? To w sumie nie wiem, tak dla beki.
Od czego się zaczęło S K K F? Chodź tutaj i powiedz mi, czy pamiętasz, od czego zacząłem y, moją... Aha, jesteś na koniku.
Nie przejadę ten pomocy.
No dobra, to zostaw, zostaw rumak, zostaw rumak, zostaw rumak.
Tutaj ktoś by się do ciebie wprowadził, może zaprosisz jakąś gorącą, czym ty jesteś, waleniem, jakąś orkę?
Jestem płetwalem błękitnym.
No to co, co płetwal tamten z kim plumka z orką?
No właśnie nie wiem, chyba z jakąś orką, więc jeżeli znajdzie się jakaś chętna, napalona foczka, to zapraszam do mojego domku, mam wolne piętro. Idziemy do ostatniej odnogi.
Ja cię, widzicie to?
No S K K F, poczekaj! W ostatniej odnodze mojej wspaniałej, podziemnej, że tak to powiem, nie wiem czego, mamy wagoniki, których jeszcze raczej nie używaj, bo nigdzie ci nie dowiozą. Jednakże była mała przeszkoda na drodze, mianowicie w postaci rzeki, przez którą musimy poprowadzić taki tunel Lamasz? Jest taki tunel Lamasz?
Jest kanał Laman.
Kanał Lamasz, którym będziemy mogli sobie prosto do ekspiarki, cały czas idąc prosto, dotrzeć, no właśnie, dotrzeć do tego właśnie spawnera szkieletów.
<laughs>
Mamy dwa mosty. Jeden z mostów jest gdzieś tam i nazywa się Barabasz. I idąc przez niego musimy krzyknąć uwolnić Barabasza.
Uwolnić Barabasza! Uwolnić go! Barabasz! Uwolnić Barabasza!
Nie wnikajcie, to wymyślił Filip Kłoda. Drugi most nazywa się Jabadaba i idąc przez ten most musimy krzyknąć Jabadaba. Także taki, taka dziwna zabawa.
I to wymyślił Rafał Kisieliński.
I ten most Jabadaba znajduje się za moją działeczką, tam jak widzicie, prawda, taki oświetlony. Idzie nasz wojownik tutaj, prawda, jak siatkarka, jak siatkarka. Wypnij dupę, szybko, dupkę, dupkę. Klap w dupeczkę, tak siatkarki się witają. <laughs> Ojej, ojej. Dobra, więc robiliśmy rewitalizację naszego pięknego serwera i te wszystkie, które ym, były mniej urodziwe budowle, czy też między innymi tą górę, która siała trochę grozą, była brzydka, nieestetyczna, postanowiliśmy przebudować, odpicować. Ale ty masz cela, człowieku.
No ja, kurde. Skąd się brało drugie miejsce, prawda, że...
Zrób daba, szybko, daba. E, piękna brama nas wita i to jest ten domek z pierwszego odcinka, także on się nie zmienił. Oczywiście owieczka Pier i owieczka Doli są w zagrodzie.
Znaczy do Lipie.
Doli i Pier, dokładnie, może być. E, i, i co?
Ja...
Eee. <laughs> Magazyn niestety się nieco przesunął y, do innego domostwa, jako już do tego magazynu każdy sobie wchodził, brał co chciał i wychodził. Tak jak z jakiegoś ogólnospożywczego, więc trochę słabo.
E, o niczym nie wiem.
I trzymajcie się, pozdrawiam ciepło. Do zobaczenia niebawem. Benz.